Do ataku.
Ci, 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 Cicha! Witam was na kanale Cicha. <laughs> Dobrze. Tak okropnie brzmi, brzmi tak okropnie jak moja gra w gry. <sighs> Go for it. Dziś zagramy żelazkiem. Dużym, ogromnym żelazkiem. Ale nie takim żelazkiem elektrycznym, tylko takim żelazkiem, jak kiedyś był. Że się nagrzewało go w płomieniach i tarło się majty i skarpety. Tak. O tym żelazku mówimy.
Ojciec sądziłby o tym, kim się staliśmy.
Żelazko. Żelazko. Patrzcie. Patrzcie, bo, bo to jest takie żelazko. Patrzcie. Jest ciepełko, nie? Ciach. Jest przyłożenie do, do majteczek, czy tam do skarpeteczek. Ciach. Tak? A potem trzemy to. Ciach. Trzemy to dużą powierzchnią żelazka.
Intuicja jest niezawodna.
Chodzące żelazko.
Cztery,
Polecam.
dwa, jeden. Rozpoczyna się atak. Zdobądź cel A.
Hello. Ja tylko na chwilę. Hello. Dobra, guys, wchodzimy tam. Wchodzimy tam, bo oni już tutaj pewnie czekają na wszystkich. O Jezu. Kto do mnie strzela? Won. Oj, oj, oj. I tu natychmiast. O, trafiłem. Wow. To się nie zdarza. No górze jest jebany bastion. Hello. O nie, ty też?
Dwóch zabitych.
Hello. Dziękuję. Dziękuję. Hmm.
Ujrzyj to, co niewidoczne.
O ty mendo. No. E, e, e. Tak nie można.
A zdobyty. Eskortuj ładunek.
Smoka. Eskortujemy ładunek! Nareszcie się ruszyliśmy. Smok widzi wszystko.
Żar żelazka. Dobra.
Oho, ho, ho, plecy mamy, plecy mamy. Kurwa, ja już nie wiem, gdzie ja mam patrzeć. Cześć. Y. O Jezu. Ale mnie przycięło. O cholera tu chodzi. No dobra. Jest dobrze. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Yy, jest chujowo. Daj to leczenie, gnoje. O ty cholero. Dobra, dobra. Hello. Ja tylko na chwilę. Dobra, dobra. Chciałem odegrać y, manianę, jak zawsze. No i nie wyszło. Windą do nieba chciałem pojechać. A potem spaść, jak Lucyfer, na ziemię. A potem do piekła. No, także. Dobra, dobra.
Nikt się przede mną nie ukryje.
Gdzie ku... O Boże, zapomniałem. Dobra. Nie mogłem się powstrzymać.
Jak lekarz zalecił. Musimy utrzymać ładunek w ruchu.
Dziękuję. I teraz. <laughs> Halo? No.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Patrz jak... No nie no. O ja pierdolę. Zmiótł mnie z powierzchni ziemi. Hmm, to ciekawe. Dobra, lecimy. Dobrze, że Ana mi dała wzmocnienie. Akurat nic nie zrobiłem. Jak zawsze. Także super, super. Hello. Co u ciebie? <gasps> O Boże. Won. Co tu się dzieje w ogóle? Muszę uratować kolegów. Koleżanki.
Jak lekarz zalecił.
Czego bijesz? Jeden H P mi został. Gałgany. Aż mam ochotę zmienić postać, ale żelazkiem gram dalej. I ciach, tarczyłka. Dobra, do, dobra, do, no. Hello.
Nikt się przede mną nie
O cholera, tam w dupę z tym wszystkim.
Dwóch zabitych. Dwóch zabitych.
Jestem, a, szał. Żelazko padło w szał. Dobra. <laughs> Okej. Halo? Szurko? Halo, halo? O Jezu, dziękuję. Dziękuję. Moja drużyna jest kochana. Hello. No.
Zaczekajcie na mnie!
Dziękuję.
Dzięki po stokroć.
Jurok.
Nie zatrzymujmy się.
No, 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 tak. Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić.
Zostało sześćdziesiąt sekund.
No i dupa. Oj, oj, oj. Masz żar na pocieszenie. A teraz przyłożenie żelazkiem. Cio. Kurwa.
dziesięć sekund.
O, no, no, tak, tak, tak. Uuu. Nie, no, bez przesady, kurwa, won. Ode mnie. A drużyna moja poginęła, no i super.
Porażka. Najlepsze zagranie meczu.
Niemożliwe.
Dwóch zabitych.
<laughs> I bum, czołem w ścianę.
Dwóch zabitych.
W powietrzu go zabiłem. Wow. Hmm. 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 On był dosyć upierdliwy. Dobrze, a teraz chcę sobie zobaczyć jeszcze śmieszne archiwum. To sobie zapiszę potem. To sobie usunę. To sobie też usunę, bo gówno tu było w sumie. Dobra. Idziemy dalej. Idziemy dalej żelazkiem grać.
Przybywasz do wieży Lijiang.
O, super. Super, super. I żelazko.
Przygotować się do walki.
Idziemy.
Wybierz postać.
Sie, sie, sie. O, o. On jest najlepszy ze wszystkich. O kurde. To nieźle.
Sprawiedliwości stanie się
Przydałoby się więcej czasu na przygotowania.
Ogólnie pokażę wam Harry'ego Pottera w tej grze. Schody. Pod schodami. Jestem Harry Potter.
Pięć,
Chory portier.
trzy, dwa, jeden. Pierwsza runda.
Chory psychicznie. Co ja robię ze swoim życiem? Przyczajka. O nie, nie wyszło.
Przeczytałem.
Możecie do mnie dołączyć!
Hello. Ojej, niedobrze. A gdzie są healerzy? Jeden awczy i jeden healer. Dobrze jest. Oj. Hello. Dobra, jednak wycofam, wycofam. Spokojnie. Powiedziałem, że wycofam. Nie wkirwiaj ta gnoje. O, super.
Poddajcie się mej woli!
Uch, gnoju. No. I co? I co teraz? Nie przejdziecie? O cholera. Oj, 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 oj. O nie, bo pleci. Tu, na mnie się skup. A, dzięki. Super. Super Sigma. O ja pierdolę. No, no, no. Tak, tak, tak.
Aktywacja bariery.
Nie przejdzie ta? O cholera. Niedobrze.
No, no, no. Super.
Dogrywka.
No, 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 no. Żelazko, go.
Nic mnie nie powstrzyma.
Bierzcie się ze mną!
Pierwsza runda wygrana.
No.
Witajcie.
Wynik jeden do zera.
Do zera.
Sprawdzajcie obliczenia. Nie, nie trzy. Cztery razy.
Kryć się za mną!
Moja strategia jest prosta! Gap! Bum! Nie ma nic piękniejszego niż eksplozja! No, może zające.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Druga runda.
A jest, musiałem coś zrobić. O cholera, to nie dałem rady. Gdzie? No, menda podła.
Cel jest już aktywny.
O cholera. Nie, dobrze. Dobra. To mógłbym dostać leczenie? Tak trochę nie dostałem leczenia i było mi przykro. Jak to się wydarzyło w ogóle? Gdzieś. E, e, e. Tak nie można robić.
Przegrupować się przy mnie.
Oj, ja pierdolę. Halo, halo? No, na pewno. Halo?
Do mnie! Jeśli ktoś szuka chwały!
Powtórka z rozrywki.
Były ci opuszczają. Moja wola
Super. Umrę, umrę.
Poddajcie się mej woli!
Gdzie jest bagieta, kurwa, mnie nie leczy.
Moja wola urzeczywistnia.
Szmata podła.
Rzeczywistość poddaje się mojej woli.
Super. Fajnie. Pozazdrościć.
Jest moc!
Cześć.
Spokojnie, serdeńka!
Potrzebuje ktoś leczenia?
Hello. Nie no, ja żartowałem.
Orientuj się!
Żartowałem.
Nie jestem gotowa. Zająć pozycję.
Ja myślałem, że go ścielę już. Żelazko, go for it, go for it. Hello? Boisz się? Słusznie.
Taka jest moja wola. Zregeneruję się. Dogrywka.
Oj, nie trafiłem. Dobra, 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 dobra.
Zwycięstwo.
No. Teraz możesz mnie zabić. Proszę bardzo.
Najlepsze zagranie meczu.
Tak? Proszę bardzo. Bagieta gdzieś se tam z tyłu lata i mnie menda nie leczyła.
Zabity.
Dziękuję za obejrzenie tego ciekawego filmu, jak zawsze. O, trzy złote medale? Nie, cztery. Super. Wow.